Aktywność fizyczna wspiera rozwój dzieci i młodzieży, kształtuje charakter i uczy zdrowej rywalizacji. Dodatkowe walory ma także rodzinne uprawianie sportu. Stąd inicjatywa Camel Fight Club, który przy wsparciu Miejskiego Zespołu Profilaktyki i Terapii Uzależnień w Olsztynie stworzył projekt rodzinnych treningów muay thai.
Realizujemy ten projekt po to, żeby wzmocnić więzi rodzinne między dziećmi a rodzicami. Pracując razem, widać, że gdzieś tam to tak bardziej się zacieśnia. Mało tego, w momencie, kiedy pracują wszyscy bardzo mocno, czuć jak tą radość wspólnego przebywania razem ze sobą.
Podczas zajęć w Camel Fight Club dzieci i ich rodzice mogą poznać tajniki tajskiego boksu, a także wziąć udział w zabawach rozwijających sprawność i wytrzymałość fizyczną.
Mamy bloki tematyczne, mamy gry i zabawy, mamy berki, mamy naszego takiego lemura, mamy część zabawy na macie, gdzie rodzice wspólnie z dziećmi próbują swoich sił i bawią się w parach.
Niektórzy rodzice sami są wychowankami Camel Fight Club, inni na zajęcia przyszli za namową swoich pociech.
Integracja z rodzicami, uważam, że to jest coś fajnego. Mamy mało czasu, nie, na tym, żeby spędzić z dzieciakami. To była inicjatywa mojej córy, którą zaprosił kolega z podwórka, żeby przyszła, zobaczyła, tak, waleczna dziewucha. Ogólnie my trenujemy zupełnie coś innego, natomiast jestem zwolenniczką wszystkich sportów, także próbujemy wszystkiego.
Wszystko zaczęło się od moich prywatnych treningów, które rozpocząłem już jakieś 15-16 lat temu w klubie Camel Fight Club, więc można powiedzieć, jest to sportowa miłość mojego życia. Dorobiłem się dwóch córek, które mam nadzieję będą kontynuowały moją pasję i taką już naszą małą rodzinną tradycję. Są to zajęcia, które uczą dyscypliny, wzmacniają całe ciało, więc jest to bardzo ważne dla małych dzieci.
Zajęcia rodzinne odbywają się w sobotę o godzinie 10 i 11:30.